Siema, widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj ocenianie ekwipunków. Widzimy się w poniedziałek, mam nadzieję, i postaram się co poniedziałek właśnie dla was robić ocenianie ekwipunków, a żeby to mi się udawało, no to wy po prostu musicie wbić na Discorda MacTom, do którego, do którego macie link w opisie. Wbijajcie i na kanale ocenianie ekwipunków posyłajcie tutaj swoje ekwipunki bądź profile, żebym mógł wam je faktycznie ocenić. E, No, uzbierało się tu kilka osób, więc to pewnie jest materiał nawet i na dwa filmy, ale no po prostu lepiej, żeby był ten zapas, żebym sobie mógł komfortowo to nagrywać, e, no, bez proszenia dodatkowo i podeślijcie ktoś na szybko ekwipunek, żeby, żeby to nagrać. E, poprzednio, no co, obejrzyjcie sobie film, bo ogólnie Fox ma, miał ekwi-, no ma chyba ekwipunek jeszcze za ponad sto pięćdziesiąt tysięcy, Owl, Dilorka, e, Glockfate i inne takie. Was oczywiście zapraszam, bądź zachęcam, jeśli macie jakieś skiny na sprzedaż, to piszcie do mnie na Discord MacTom albo na Instagramie MacTomcantor, bezpośrednio do mnie macie kontakt i jak najbardziej postaram się o, no, dać jak najlepszą ofertę za wasze skiny. Ewentualnie też płacę dwa procent za polecenie, nie? Więc jeśli na przykład macie jakiegoś ziomka, który ma skiny, bądź słyszeliście może, że ch-, chciałby sprzedać, no ewentualnie możecie się go spytać, czy nie chce sprzedać na prawdziwą kaskę, bo teraz się kaska na wakacje raczej no przyda, bądź przydaje, no to po prostu podbijcie do mnie, że, że poleciliście mi takiego ziomka, albo ten ziomek niech napisze po prostu, że od was jest, to ja tam wam dwa procent odpalę. No i co? Zaczynamy sobie już ocenianie ekwipunków. E, mam nadzieję, że łapeczka w górę, subik z dzwoneczkiem zostawiony. E, no i, i lecimy z tym koksem. E, co do mojego ekwipunku, no to w sumie muszę zaktualizować sobie tą gablotę, bo trochę nowych itemów doszło i też dojdzie za niedługi czas dużo, no około, dobra powiem, około dwudziestu koła dojdzie nowych skinach, więc jak wy coś chcecie ode mnie kupić, to też piszcie, no nie? Zaczynamy sobie teraz od ekwipunku tyranka. Jak coś będzie tutaj właśnie ciekawego, jakiś krawcik bądź koska, to sobie to, yy, zinspektujemy oczywiście w C S-ie. No i lecimy z tym koksem. Tylko że czemu mi nie, nie działa Steam Inventory Helper? O, to jest pytanie. No mam nadzieję, że mi to prędzej czy później zadziała. O, dobra, działa. Gitara. Ja pitole, teraz jakbym miał, no to bym musiał chyba kancelować ten film. Mamy tutaj w ogóle fajny zestawik, fajne combo. Te rękawiczówki z koską jak najbardziej muszą siedzieć, plus jeszcze, jeszcze, jeszcze tutaj mamy Daryla, który ma złotego e, szoczka, więc no fajny zestawik, fajne combo, jak najbardziej. No i z tego co widzę, to, to, to nie tylko na, na tym się kończymy, jeśli o żółte przedmioty chodzi, bo mamy też emeczkę, sztywniak, bardzo fajna emeczka, w sumie nie wiem, dlaczego ona jest nadal taka tania, powinna coś ich podrożyć, no nie, ale to skrzynia rękawic, to skrzynia rękawic chyba troszeczkę podrożała na ostatnim, tutaj, w ostatnim czasie.
Chociaż te skrzynki to ostatnio dopiero coś zaczęło odbijać, bo, bo był niezły dołek. E, no co, kostkę sobie zobaczmy, jeszcze tam rękawice. Sprawdzajmy sobie. Chyba całkiem spoko flow ci, a nie, zero dziesięć. No, no to i tak, i tak w porządku. E, no co, fajne rękawiczuszki, jak najbardziej, jeśli chodzi o takie budżetowe, no to one fajnie tutaj za te w stanie minimal wear siedemset złotych około e, warto jest sobie dorzucić no do takiej kostki, a efekt jest dużo lepszy, no nie? Dorzucacie siedemset złotych, a macie, no combo jednak zawsze robi fajniejsze wrażenie niż po prostu koska w zwykłych rękawicach bądź coś takiego, no nie? Albo najgorzej same rękawice bez kosy. Combo to combo. E, jak coś jest dopasowane. Dobra, no koska jest dorąbana, no, no co mam tu mówić? Bayonet, klasa wyższa, wyższa, bądź no ta wysoka już po prostu kosek, plus jeszcze lore. Zobaczcie, jakie to jest śliczne. No nie wiem, lore, ja, ja jestem fanem lore'a. E, w sensie no po prostu wiedza skinów. Podoba mi się i ta zieleń, i, i to złote w sumie jest tak wszystko fajnie dobrane. Do mnie, do agenta też by pasowało tutaj, bo mam czy te bransolety złote, czy zegareczek, <clears throat> coś ten tego. No, także ekwipunek zarąbisty pod tym względem, że masz te komba fajne, jeszcze agenciki. No ewentualnie tutaj co do ogarnięcia jakiś kałaszek, może kałaszek fuel injector, <laughs> ale to już są chyba wyższe tutaj kwoty. E, zresztą mogę sobie to sprawdzić z ciekawości. E, fuel injector. Fuel injector kosztuje Battle-Scarred czterysta osiemdziesiąt siedem złotych. No, to, ale no na pewno bardzo by ci pasował do tego zestawu, tak? Czy po Terro właśnie, bo po co to już masz? A wupka? Chyba nie ma żadnej takiej żółtej awupki. Mortis ewentualnie, może no, ale to, to po prostu ja bym pouzupełniał gablotę. A tu masz tego kałaszka. A, no masz złote naklejeczki? Czekaj, zobaczę sobie to jakoś. Strasznie olałem tego kałacha. Aha, nie, no to spoko, to spoko, to spoko, rozumiem jak najbardziej twój wybór. E, taki minimalistyczny, po prostu ciemne skiny, ale ze złotymi naklejeczkami. To wszystko siedzi. Bam. Bardzo fajny ekwipunek zatem. No i co? Przechodzimy do kolejnej osoby. To jest prawie cztery tysiące ekwipunku, więc no musiałbyś się serio rozleniwić, żeby coś fajnego nie dobrać, ale tu widzę, że kreatywnością też się jakąś dodatkową wykazałeś, no bo jednak to wszystko jest w jednym kolorku. E, no i co? Przechodzimy sobie do kolejnego ekwipuneczku, jakim jest e, ekwipunek Morixona. Tutaj wcześniej był Tyrang. Morixon ma w ekwipunku, już sprawdzamy, ile pieniążka. Zmień sobie na Morixon C S dwa, bo tam miałeś Morixon C S G O na profilu. tysiąc trzysta złotych mamy tutaj. Uuu, no to kurczę, ej, nie gadaj, że ten Gamer Legion pasują kolorystycznie. No nie pasują, <laughs> dobra. Myślałem, że to jasne niebieskie pasuje. Już bardziej to ciemne niebieskie, takie granatowe. Będzie pasować. No co, tutaj w ogóle jest ziomek, co ma... Co jest? To jest jakiś weteran, ty.
Wow. Da się sprawdzić, co on ma? Aha, tego Virtusa ma. Ale nie pamiętam, jak nagrywali, jak zdobyć logo Virtus Pro, odznakę Virtus Pro na YouTubie. Kiedyś to było. Yy, no, to jest jakiś weteran. To jest jakiś weteran, chyba że to jest kupione po prostu konto. Co to jest? Jedna gwiazda operacji Riptide? To się dało mieć w ekwipunku? Tu ma te wszystkie za, za służbę. Ja pitole, czekaj, to czy to są co rok? Ja ominąłem chyba dwudziesty pierwszy, bo w Lola grałem. A chłop ma co rok. No i nice. Zazdro. No i tutaj mamy jeszcze te Kraków siedemnasty. No ładnie, ładnie tutaj. Na pewno jesteś... <laughs> Jesteś osobą chętnie biorącą udział w tych, tych wszystkich eventach, no nie? Chociaż one są ostatnio rzadko. No chyba właśnie, że te majory. E, no co, mamy statrakowy ekwipunek ogólnie, dlatego ja się nad tymi skinami jakoś strasznie spuszczałem, ale no bo po prostu jestem przeciwnikiem StatTraka. Ale skiny tak, kałaszek no dopierdzielony, digielek też mocny, aż sobie tego krafcika sprawdzę. Szczerze, miałem taki sam craft, tylko chyba z czterema mauzami i bez StatTraka. No, no, to w ogóle na Print Streamie jakoś, Face też fajnie siedzi na Print Streamie. To jakoś mocno pobudza tego też skina dodatkowo i daje takiego kontrastu, tym bardziej czerwone naklejeczki w holo. Mm, mamy tutaj też czarnego lotosika, bardzo fajna emeczka. Ja aż byłem w szoku, jak to wyszło, że, że, że Valve dodało aż tak zajebiaszczego skina do gry, no nie? Bo to jest różowy skinek, który cenowo, no ten akurat jest drogi, bo sto trzydzieści złotych, bo w StatTraku. I to jest, co to jest zero dwadzieścia cztery, to jest Field Tested, tak? Yy, ale no nawet Battle Scareda bez StatTraka sobie ogarniacie w bardzo niskiej cenie, a macie M K wizualnie i mod top, jeśli chodzi o tą kolorystykę. Bo co jeszcze macie Koszmara ewentualnie, to jeszcze i Decimatora. No trzy takie fajne skiny. W ogóle do M X z gumą całkiem spoko są te skiny. Do, do, do A cztery mamy inny kolor, bystrzaka też niby. No zresztą nie dziwno, że nie ma, że znaczy, że jest pełno dużo skinów, pełno dużo fajnych skinów, bo po prostu skrzynek jest od zarąbania, ale może za niedługo będzie jakaś nowa. Znowu, wow, po co operacja? Dobra, zestaw utworów, yy, no, no, no StatTrak, StatTrak, ja powiem tak, fajny ekwipunek, ale ja zamiast do StatTraka wymieniłem wszystkie skiny te same bez StatTraka i, i kosę w, w koszyce wrzucił. No i co, to, to na tyle z ocenki, no. No po prostu ja jestem przeciwnikiem StatTraka, ale ekwipunek jak najbardziej fajny. Ewentualnie, no co, A W P-ki tutaj brakowałoby do, do pogrania, po prostu kwestia wyposażenia już, no nie, wtedy. I lecimy sobie z ekwipunkiem ba Bangnira, Bangnira, okej. Ty, a ta poprzednia osoba, nie miałeś A nie, dobra. Nie wiem, jakoś jak mi się skojarzyło, że miał grupę. O, chyba tutaj ban na nick poleciał. No. Jurek Owsiak dostał ban na nick. No co, trudno się mówi, ale zobaczmy ten ekwipunek, bo już tu widzę koska jest. Crimson Webik Ursus. O, okej, dobra. No i to nie jest w ogóle podzierane. To jaki to jest, jaki to jest stan? Well worn? Jakim cudem, ty? Tu jest tylko. Ale jaja. No to nieźle, że się trafił. To jest flowcik zero trzydzieści dziewięć. To może po prostu specyfika tej kosy akurat. Rękawiczuszki też pod koskę dobrane. Do tego mamy, no bardziej pod czerwone widzę, że gdzieś Hyperbestie i Neon Revolution. Satraczko, no szkoda, no ale na skiny jak najbardziej fajnie. Co tu było za naklejka? Dreamhack Winter dwa tysiące czternaście, sto trzydzieści, sto siedemdziesiąt trzy złote. Gdzie to jest naklejone? Tutaj, no i elegancka pozycja na... Ej, to jak się fajnie tu zgrało akurat. Włosami zakończone i hadesik na magazynku. Spoko. Agencików też dwóch masz. A czwórkę jeszcze pewnie masz ustawioną po zamiast auga, uspik. Gloczek, gloczek, gdzie jest tu gloczek? Gloczek mnie interesuje. Nie ma gloka. Albo jestem ślepy? Tu jest. No tak, jestem ślepy. Rel. Do tego petka, famasik. Kurde, no wszystko jest. Całe wyposażenie, full zestaw i skiny są też w sumie, jeśli chodzi o te półki cenowe, jak tu patrzę, no to są jednymi z lepszych. No ten maczek ewentualnie, ale jak to wygląda w gierce? No nie, no też to jest fajne, lol. Tu jest kurczaczek, amunicja. Wszystko jest wypełnione, no i to mi się podoba. Fajne skiny, naprawdę. Terytorek, topka uspów, poza Kim Confirmedem. Emeczka, kosmiczna pustka, teraz trochę rzadziej widziana, ale... No bo kiedyś jak ona wyszła, to to było strasznie tanie, straszny hype był na to i w ogóle no, no ładna była ta emeczka, nie ma co się oszukiwać. Zresztą zaraz zobaczymy, no ja pitole. Ja w gierce to, nie wiem, przez ostatnie kilka lat raz ją tylko widziałem. Co tu się sprzedało? No, ona sobie ile kosztowała? Cały czas te pięćdziesiąt, a teraz nawet i spadła, no bo też są inne zamienniki i w sumie z gumą się chyba teraz gra bardziej. Też mam teraz tego swojego fosforka przecież, którym gram i, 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 i będę miał następnego jeszcze. Zobaczymy, który tam lepszy flowcik sobie zostawię. I jednak będę miał na sprzedanie. Także jak ktoś chętny, zapraszam. I co, dzięki za oglądanie, widzimy się w następnych filmach codziennie o szóstej trzydzieści premierka. Elo.